Dobry, <clears throat> witajcie na moim kanale Zapytaj Tarota. Dzisiaj taki rozkład, który chodzi za mną od, od rana właściwie i myślę, że komuś się może przydać. Dlaczego on albo ona odeszła, odszedł, zrezygnował z tej relacji, zrezygnował z tego związku, nie dał szansy albo po latach, albo dosyć krótko, co spowodowało, że ta osoba zdecydowała albo zniknęła, albo zdecydowała, że nie chce kontynuować tej relacji. Więc y, czasami my tak się zastanawiamy, że wydaje nam się, że to jest relacja karmiczna. Z tymi relacjami karmicznymi trzeba uważać bardzo, bo tak można z kart wyczytać, czy to jest y, relacja karmiczna. Natomiast y, rzadko kiedy relacje karmiczne kończą się żyli długo i szczęśliwie. Więc, a to może kiedyś Wam opowiem, jak to jest z tą karmą. Dlaczego? Bo to nie jest tak, że kiedyś sto pięćdziesiąt lat temu spotkaliście się, ktoś komuś coś zrobił i potem się spotykamy, żeby, <laughs> żeby dokończyć y, sytuację. To nie do końca, to nie jest takie aż proste. I nie jest to wcale takie częste, jakby się wydawało. Ale tak, są relacje karmiczne i rzeczywiście one są. No dobrze, przejdźmy do czytania, nie ma co, co yy, czekać. Więc dlaczego on odszedł, ona zdecydowała się zrezygnować z tego, ta osoba zdecydowała się nie kontynuować tej relacji. Jakie, jakie były jego intencje prawdziwe, czy jej intencje prawdziwe w tym związku? I mamy królową monet. Jakie były uczucia tej osoby do ciebie? Ósemka mieczy. Co, czego ta osoba nie mówiła ci w tym, będąc z tobą w związku, w relacji? Czego nigdy nie powiedziała? Król mieczy. Co było trudne dla tej osoby w tej relacji? Świat. Co tu mamy? Bo napisałam sobie przed chwilą. Co trzymało ją w tym związku? Dziesiątka monet. I co zdecydowało o odejściu? Paź buław.
I tu mamy cesarzową. No dobra. To zacznijmy sobie od tego, od tych prawdziwych intencji. Powiem tak, ta osoba, o której, o której myślisz, o którą pytasz, dlaczego, dlaczego ona zdecydowała się na zniknięcie, odejście, cokolwiek, no, niekontynuacji tego waszego związku. Jej intencja, <clears throat> ta prawdziwa intencja, po prostu ona weszła w ten związek dlatego, że jej było wygodnie, że w tym związku e, czuła się dosyć bezpiecznie, może to byłaś, ty byłeś, czy byłaś tą stroną, która kochała bardziej. Dostawała korzyści takie i mentalne, i materialne, ale znaczy korzystała z dobrodziejstwa twojej osoby jakby pod każdym względem i pod względem mentalnym, ale też i materialnym. Tutaj jej się to po prostu kalkulowało i ona uznała, że to będzie dobra decyzja na jakiś czas zatrzymać się przy tobie, że to yy, jej się opłaci, że to będzie opłacalne. Tutaj nie ma, zobaczcie, w ogóle w całym rozstawie nie ma kielichów. To wychodzi na to, że jest jedna buława na końcu, a tak właściwie to mamy monety i miecze. Jeden arkan wielki, więc tutaj na dzień dobry pokazuje się, że tam nie było prawdziwych uczuć. I ta, ta osoba była z tobą, może nie z wyrachowania, ale dlatego, że jej tak było wygodnie na ten moment. Coś ty, coś ty dawałeś, czy dawałaś tej osobie. Ona coś od ciebie otrzymywała, czy pokarm taki y, fizyczny, ale też może to być, że to były po prostu wsparcie, podanie ręki mentalnej, może ją holowałaś, może ją ratowałaś, może y, jej pomagałeś, może mm, była w potrzebie i bardzo potrzebowała wsparcia, może była w kryzysie i ty byłeś po prostu tą osobą, o którą ona się oparła i dała to, mm, bo weszła w to dlatego, że szukała dla siebie, dla siebie jakiegoś, może nie ratunku, ale rozwiązania. Byłeś rozwiązaniem, czy byłaś rozwiązaniem. Ta decyzja, jej intencja to było podjęte na głowę, tam nie było porywu serca, tam nie było zachłyśnięcie się drugą osobą, tylko raczej podjęcie decyzji, dobra, dużo rzeczy tu się zgadza, spróbujemy na jakiś moment, na, na, na jakiś czas, ale, ale zobaczymy, co dalej. No i ta osoba nie potrafiła przez czas, kiedy byliście razem, po prostu się w tobie zakochać. Ona nie mogła przełamać swoich... Tutaj w ogóle się pokazuje ta osoba jako osoba dosyć zamknięta, bojąca się miłości, bojąca się otwarcia, bojąca się takiego podarowania siebie komuś z tym otwartym ser- sercem. Nie potrafiła przejść przez swoje lęki, przez swoje strachy, nie potrafiła się otworzyć, może dużo wymagała od ciebie, a bo tutaj jest czego nie mówił, że y, wymagała może dużo od ciebie, a sama była dosyć skryta albo mówiła to, co chciałeś usłyszeć, tylko z tym, że tak naprawdę to było zupełnie, no nie wiem, no nawijanie makaronu na uszy. Ona nie potrafiła cię pokochać z jakichś względów, być może kochała kogoś innego i byłeś plastrem, byłaś plastrem na ranę. Chciała się e, może komuś pokazać tutaj w tym Królu Mie- Mieczy, by tak można było rzec, że mogła, chcia, może chciała pokazać tej drugiej stronie z poprzedniego, z poprzedniej relacji, że ona sobie już ułożyła życie, że już jej życie jest poukładane, że szybko, że wcale tak za tobą nie tęskniła i nie cierpiała. A to jest inaczej, to jest osoba, która była zraniona mocno, a ty byłeś lekarstwem. Czy byłaś lekarstwem na to, żeby się pozbierać, na to, żeby się wzmocnić i na to, żeby skorzystać z tego, co ty dawałeś w tej relacji tej osobie. No tak, może nawet nie wampir, tylko taki ktoś, no głodny i żebrak, który chodzi i nakarm mnie. No i wyście to zrobili, tak? Więc jak się nakarmiła ta osoba, o którą pytasz, to, to poszła. Natomiast jego czy jej uczucia w stosunku do ciebie, no czy tutaj są jakieś uczucia? Nie potrafiła się przełamać, nie potrafiła wyjść poza swoją strefę komfortu. Być może nawet chciała, bo ja tutaj nie, przy tych intencjach, no przy Królowej Monet, on, Królowa Monet by chciała sobie ułożyć życie. Nawet jeśli wybiera partnera na głowę, to, to gdzieś tam jest w jej, w jej przeświadczeniu, że może to się udać. Natomiast no, do, nie, nie przełamała swoich barier, swoich, swojego sposobu myślenia. No i to serce nie pokochało. Tyle. I e, czego nie mówił, czy czego nie mówiła? Nie mówiła o swoich, e, tutaj jest strategia w Królu Mieczy. Ona nie mówiła o tym, że, no wiecie, no trudno związać się z kimś i powiedzieć, wiesz co, słuchaj, bo ja ci powiem szczerze, że to wygląda tak, że ja mam złamane serce, boję się bliskości, boję się miłości, ale chciałabym z kimś być i ty jesteś takim eksperymentem moim albo plastrem na moje złamane serce i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może tak by było najuczciwiej, ale no, kto tak robi? Znacie kogoś takiego? Bo nawet ci, którzy mówią, ja nie jestem gotowy na związek, to, to To, to nawet nie jest to, to też, ale to, to oni to mówią i, i rzeczywiście czasami takie osoby mówią prawdę. Tylko my się pchamy, bo nam się wydaje, że ja jego przekonam, że, że właśnie, że jest gotowy na związek. A to się okazuje, że nie, że jak on mówił, to tak było. A tutaj czego on nie mówił? Właśnie nie mówił, że nie jest gotowy na związek, nie mówił, że nie kocha. Nie mówił, nie był szczery, nie mówił, że to jest strategia, że to jest plan działania, że wszedł w tą relację, nie powiedział ci, słuchaj, nie kocham ciebie. Wydaje mi się, że w ogóle miłość jest dla mnie zbyt trudna i nie wierzę w miłość. Ale na tyle, ile mogę, to chcę z tobą spróbować. Tak się nie stało, on tego w ogóle nie powiedział. Tylko zbudował taką strategię, żebyś ty go przyjęła, żebyś ty ją przyjął. I z-, przypomnijcie sobie, co ta osoba do, do was mówiła. To była strategia, to nie była prawda. I może wam obiecała, że będziemy razem, że to jest ten związek na całe życie, że, że, że cię ko-, może powiedziała nawet, że cię kocha, albo że, że, że tak, że chce z tobą być, że pojedziemy tam, że snuła jakieś plany. Ale to snu-, snuła plany po to, żeby cię przytrzymać, żebyś, żebyś ty jej nie uciekł. Żeby się w tym, w tym, w tej relacji, w tym związku, e, dobrze urządzić z tobą. A nie po to, żeby być szczerym i prawdomównym. Mamy miecze, w mieczach kłamiemy, w mieczach oszukujemy samych siebie. W mieczach bywamy pra- prawdziwi, oczywiście. Natomiast on był prawdziwy sam ze sobą, tylko nie był szczery z tobą. Tobie nie powiedział, że cię nie kocha i że jesteś plastrem. Powiedział ci to? No jeżeli powiedział, no to brawo ty, że wchodzisz w taki związek. Tu była schowana intencja i nie potrafił otworzyć tego serca, nie potrafiła otworzyć tego serca e, dla ciebie, na twoje serce i była z tobą e, w intencjach prawdziwych, dlatego że byłeś bardzo, czy byłaś bardzo potrzebna, żeby uleczyć, uleczyć e, stare rany. Co było trudne dla tej osoby? No, mamy kartę świata. No co było trudne? Że była z tobą, to znaczy, że e, jak była z tobą, musiała jednak stwarzać pozory tego, że nie, nie, że tworzycie relację, że tworzycie związek, że nie patrzy, e, nie szuka innej osób i to jej bardzo przeszkadzało, że nie może, nie może robić to, na co ma ochotę, że musi się z tobą liczyć i przede wszystkim, że nie może szukać innej osoby, takiej konkretnie dla siebie.
To jej przeszkadzało i to było, czuła się uwięziona w tym związku, w tej relacji. Tak jakby osaczona, że nie mogła oddychać. Przypomnij sobie, czy przypadkiem nie mówiła do ciebie, muszę odpocząć, ja nie mogę w tym związku oddychać, tu jest za duszno, czuję za dużą presję. Mogło tak być i tutaj mogła być szczera. Bo nawet jeżeli ci tego nie mówiła, bo nie wiem, czy w Królu Mieczy by się zdecydowała na to, powiedze-, na to, żeby ci powiedzieć, ale w karcie świata na pewno czuła presję, na pewno yy, nie wiązała z tobą planów dalekosiężnych, na pewno to nie byłaś ta osoba, za którą ona no, wypatruje te oczy, że drży serce. Przeszkadzało jej to również, ale przede wszystkim to, że nie mogła dalej być na, na tak zwanym rynku randkowym, że nie mogła się spotykać i, i randkować z kimś innym. Że tutaj musiała, niektórzy pewnie tak robili, po, po, po ukradku, tak? Ale to jej przeszkadzało, że nie oddycha peł-, pełnią, yy, pełną piersią, że, że czuła się stłamszona, że czuła się uwięziona. I czuła od razu, że to jest nie to. I teraz się zastanów, ile twój związek trwał. Rok, dwa lata, trzy lata, dziesięć lat, trzy miesiące. No to tak w kartach wychodzi, jeżeli pytacie. Ja zawsze mówię, że czasami warto spo-, zapytać, jakie intencje miała ta osoba, dlaczego ona z nami była, po co myśmy byli jej potrzebni, co myśmy jej załatwiali. A potem jak dos-, została wy-, wykarmiona przez nas, to po prostu pff, i nie ma, koniec, szła dalej. I tutaj jest to, yy, uważała, że jest, yy, takie słowo mi przychodzi do głowy, to jej przeszkadzało, że jest już uwięziona, czuła się jak w więzieniu, jak, jak, że już, no, że klamka zapadła, że już nic jej, żadna przygoda w życiu jej nie spotka, że to zamyka jej wejście w świat, w inne środowisko, poznawania innych partnerów. Czuła się właśnie zamknięta. Niektóra, niektórzy, z ty-, o których pytacie, z tych osób, to, y, czuły się w złotej klatce. Czy zamknąłeś tamtą osobę w złotą klatkę? No, odpowiedz sobie szczerze. Nie musisz tego ogłaszać wszem i wobec na, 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 e, <laughs> na Facebooku, tak? Ale niektórzy ma, mają taką tendencję, że jak już mają tą osobę, to ją zamykają w złotej klaczusz, klaczusz, dobrze, za, za trudne słowo, w złotej klatce i tam ją karmią troszeczkę i myślą, że będą szczęśliwi. Ta osoba była przytłoczona, e, sfrustrowana, nie, nie, niedobrze się czuła w tym związku. No to co ją trzymało? Mm, no i zobaczcie, co ją trzymało. Odpowiedz sobie. Przykra.
Dużo jest, y, czasami jak robię rozkłady, to rzeczywiście wychodzą te strefy materialne, ale tutaj nie oceniam tego. Ludzie są ze sobą z różnych powodów. Dłużej, krócej i tych powodów jest na tyle, ile jest nas. Co go trzymało? Wygoda. Wygoda i to, że być może miała gdzie mieszkać, czy być może miał gdzie mieszkać, że ktoś go przygarnął, że ktoś e, spowodował, że przez jakiś czas czuł się bezpieczny, ale też mentalnie, że mógł przynależeć do kogoś. Jeżeli miał złe doświadczenia wcześniej i wiedziałeś, czy wiedziałaś o tym, że to jest osoba po, po tak zwanych przejściach, to przy tobie miał taką bezpieczną stanicę, tak? Taki, taki parking bezpieczny i tam chciał przy tobie po prostu nabrać sił, odpocząć i, yy, no i zobaczyć, co dalej. Bo ta kropka nad i, no, no, to była decyzja podjęta dosyć szybko. Yy, na, na wskutek impulsu ja mogę dołożyć tutaj kartę, czy to nie był impuls kobiecy lub męski, bo tutaj w giermku buław tak, buław tak to wygląda. Więc jak się czuła taka stłamszona, jak się czuła taka w złotej klatce i że to nie jest ta, ta relacja, dopóki jej to było wygodne, to, to w tym była. Czekając cały czas na inne rozwiązanie, co jej los przyniesie. I, yy, i zastanawiając się, no układając się tak raz gorzej, raz lepiej, jak to w związku, ale układając się z wami, żeby to było, żeby to działało. Dlaczego ten giermek, giermek mieczy, czy to ma wspólnego, buław kobieta? No tak, tutaj chodziło o to, że ta osoba odeszła dlatego, że w tym giermku buław, że poczuła zew krwi. Mo- może to była zdrada, może to był romans, może po prostu poznała kogoś, do którego serce ją zawołało, ale to ewidentnie wyszedł nam król kielichów, miało związek z emocjami. To, mog- to mogła być też decyzja podjęta yy, nie bardzo przemyślana. Może ona teraz trochę żałuje, że to zrobiła, ale to tak jakby się wyrwała na wolność, urwała z łańcucha i poszła za, za, za tym zewem natury, tak? A w tym wypadku to jest ten, ten zew serca. Więc e, ta osoba uznała, że dłużej już się nakarmiła, poczuła siłę, poczuła, że stanie na nogach. I jak ją zawołało, pamiętajcie, że w giermku to jest taka energia impulsu, yy, zwłaszcza buław. To, tu instynkt jest. No spodobała się jakaś inna osoba, bardzo też sensualnie, seksualnie i też no, po, bardzo ta inna osoba ją pociągała i ona poszła za tym.
yy, porzucając stabilną przystań, którą miała, którą chciała stworzyć i myślała, że tak się da. No to bywa różnie, niektórzy dają radę tak do końca życia, a inni nie. Ale ja myślę, ponieważ tu jest, mamy kartę świata, jest to najsilniejsza karta w tym rozkładzie, ona miała ogromny wpływ. E, ta osoba czuła się trochę zniewolona, trochę pod presją, e, jakby sama siebie przymuszała do tego, żeby z tobą być i urwała się z uwięzi. To pomyśl sobie, jeżeli płaczesz za tą osobą, to pomyśl sobie, że dla ciebie to lepiej. I przestań płakać, bo tam nie było serca, tam była wygoda. To nie chodzi o to, żeby teraz tą osobę nienawidzieć, czy mieć do niej pretensje. Nie wiem, ale na pewno y, to nie było serce, więc no każdy chce być kochany i być z kimś, kto nas kocha, więc y, tutaj zostaw to w świętym spokoju i krzyżyk na drogę i niech sobie układa życie jak najlepiej, bo tutaj, no, no już na prywatnych, pamiętajcie, to są czytania ogólne, więc ja szczytuję tą ogólną energię i interpretuję karty bardzo uniwersalnie. Na, na czytaniach prywatnych to dopiero tam rozpatrujemy dokładnie Twoją sytuację. A tutaj, no co mogę powiedzieć? No, no koncepcja, no, no spo, na pewno czy, czy się podobałaś? W Królowej, Królowa Monet, no nie było takiego, um, przepraszam, no, no próbuję tu uszyć coś dla siebie, dla ciebie. No nie było tego y, pociągu, nie było tego pożądania, nie było tej namiętności, nie było tego motyli w brzuchu to w ogóle nie było. To był, to byłaś świadomie przez tą osobę wybraną, bo e, czuła się słabo, potrzebowała się nakarmić, y, zrobiła plan na twoją postać, na, na to, jak będziecie razem. Wygodniej było to, co było materialne z wami i ona to czuła się pod presją i, przy, i jak poczuła zew krwi, to wyfrunęła w siną dal. Nie płaczcie za tą osobą, nie warto. Tylko pomyślcie sobie, czego przy niej żeście się mogli nauczyć i e, naprawdę zasługujecie na to, aby być z kimś, kto was kocha, a nie tylko z tym, że... No trudne czytanie, ciężkie czytanie, ciężkie energie, przykro mi, ale dobrze, że ta osoba już odeszła od was i, i plecie sobie swoje życie, bo no trudne energie i czy byście chcieli być z kimś takim dalej? Bo tak jakby to jeszcze dłużej trwało, to by jeszcze można było popatrzeć, czy ona zdradzała. Yy, możecie napisać w komentarzach, ale przypuszczam, że jakbym wyciągnęła taką kartę, to na, mentalnie na pewno, więc Więc pożegnać, jeżeli trudno Ci pożegnać, to napisz list, spal. Do tej osoby napisz list, tylko go nie wysyłaj. E, I spal, pożegnaj się z emocjami i otwórz serce, otwórz oczy na nowe, idzie nowe. I ściskam Was gorąco za to i trzymam kciuki za Was, żebyście sobie poukładali bardzo fajnie swój świat miłosny. I subskrybujcie oczywiście, żebym nie przepadła w czeluściach internetu. Buziaki, pa!